Smutno dziś. Dzień dobry, Bartłomiej Ryś, Polski Karawaning. Kończymy objazdóweczkę po polskich górach, po Dolnym Śląsku i Śląsku. E, dzisiaj jedziemy do domu i ten materiał będzie zwieńczeniem i pokazaniem tego, co przeżyliśmy przez ostatnie minione cztery doby na kempingu pod Czarnym Bocianem. W Cieszynie oczywiście. Jesteśmy tak naprawdę na granicy polsko-czeskiej. Po drugiej stronie rzeki Olza już mamy naszych sąsiadów. Oczywiście komunikacja nawet w dobie pandemii koronawirusa odbywa się tutaj bez najmniejszych problemów, czyli my możemy przejść tam, Czesi mogą wpaść do nas, skorzystać z otwartych restauracji czy galerii handlowych, ale przede wszystkim to my możemy zwiedzić sobie oczywiście delikatnie nielegalnie, ale jednak cieszyński rynek, zrobić zakupy u lokalnych sprzedawców rzeczy, kupić rzeczy, które tak naprawdę nie są dostępne u nas na co dzień. Ale tyle o atrakcjach. O atrakcjach już mogliście zobaczyć inny materiał na naszym kanale. Dzisiaj zaprezentuję Wam nowy kemping, który działa tak naprawdę od lipca, dopiero zaledwie od lipca ubiegłego roku. Jest to kemping całoroczny, jest świetnie wyposażony, oferuje bardzo przystępne ceny. Wydaje mi się, że zdecydowanie warto tu przyjechać nie tylko na weekend, ale również po to, żeby spędzić naprawdę kilka porządnych dni, wypocząć tak, jakbyśmy chcieli. Jestem przy bramie głównej, zapraszam do prezentacji tegoż kempingu. Droga główna jest tam, wjazd na kemping odbywa się tą drogą, jak widzicie, odśnieżone, od bez lodu, dojazd bezproblemowy, nawet dużym zestawem. I tu Was przywita wszędobylskie, widoczne z daleka loga, flagi. Jadąc nawet tamtą drogą bezproblemowo traficie na kemping, ponieważ właśnie te flagi wystają i sugerują, że tak, to jest tutaj kemping pod Czarnym Bocianem. Recepcja. W recepcji znajdziecie, moi drodzy, prócz miłej obsługi, która naprawdę jest miła, widać, że właścicielom bardzo zależy na tym, żeby odpowiednio traktować gości. Znajdziecie też miejsce do takiego wspólnego spędzania czasu. W recepcji jest też dostępna chemia do kamperów, przyczep kempingowych, papier toaletowy, taki ten specjalny Thetforda kempingowy. Macie również dostępne drobne gadżety od właśnie miasta Cieszyn i tej czeskiej strony, strony Cieszyna. Także tutaj wszystko w recepcji możecie jak najbardziej zakupić. Nie ma najmniejszego potrzeby, najmniejszej potrzeby, żeby gdzieś tutaj po okolicy szukać tego, czego potrzebujecie. Jeżeli nie macie kamperów, to tutaj możecie wynająć miejsce w domku. E, moi drodzy, domki są dwuosobowe, są czteroosobowe, koszt sześćdziesiąt złotych za dobę od osoby, w zależności jaką konfigurację wybierzecie. Takich domków jest, moi drodzy, tutaj dziesięć sztuk.
Wszędobylskie bociany. Przy recepcji tu są kolejne bociany. E, historia nazewnictwa tego miejsca jest dosyć ciekawa, ponieważ e, właściciele, jak mi tłumaczyli, po przyjeździe tutaj, to był kiedyś kemping Olza, tak się nazywał kemping Olza. E, trawa porastała po pas, roboty było co niemiara, żeby ten teren doprowadzić do takiego stanu, jak widzicie dzisiaj. I podobno e, właściciele podczas jednej z tutaj z narad, podczas jednej z prac na kempingu zobaczyli czarnego bociana, uznali to za znak odlatującego czarnego bociana, uznali to za znak i w ten sposób właśnie powstał kemping pod Czarnym Bocianem. W tamtym miejscu wrzucamy śmieci, segregacja oczywiście jak najbardziej jest. Tutaj, jak możecie zobaczyć, są dostępne butle gazowe jedenastokilogramowe na wymianę, także zimowy karawaning Wam nie straszny, bo oczywiście pod Czarnym Bocianem, warto o tym pamiętać, to kemping funkcjonujący przez cały rok. Tutaj do dyspozycji oddano mały plac zabaw dla najmłodszych, jest oczywiście piaskownica, są huśtawki, jest taka mała instalacja do zabaw w tym miejscu, w tym, w tym. Cała tutaj przestrzeń jest zarezerwowana właśnie na potrzeby najmłodszych wczasowicz, wczasowiczów tego kempingu. Tutaj natomiast dochodząc do tego miejsca trafimy do głównej wiaty, którą wybudowali już nowi właściciele tego obiektu tutaj nie było i to właśnie tutaj odbywają się wszelkie weekendowe imprezy, spotkania. Jak widzicie, na środku jest dostępne palenisko, grill. Tu zazwyczaj są przygotowane kiełbaski. Tu jest multum osób, a tu wokół grzeją się panie w cieple właśnie buchającego ognia. Bardzo ładna konstrukcja, spełniająca wszystkie normy i potrzeby, jeżeli chodzi o taki wypoczynek zarówno w lecie, jak i zimą. Tutaj są jakieś pozostałości jeszcze po imprezie, ale przy okazji, skoro już mam e, lokalne piwko, to warto zaznaczyć, że właśnie wyroby lokalnego, cieszyńskiego e, browaru też można kupić właśnie w recepcji. Tam e, byliśmy bardzo mile goszczeni przez miniony weekend i to właśnie tam bardzo dużo, e, wbrew pozorom, tego piwka żeśmy się napili, ale naprawdę jest smaczne. Jest bardzo dużo różnych smaków do wyboru, różnych konfiguracji. Polecam naprawdę mango spróbować. Nigdy w życiu nie piłem <laughs> jeszcze takiego piwka, moi drodzy. Tak jak widzicie, tak wygląda cały plac, cała przestrzeń na kampery, przyczepy kempingowe. Właściciele nie zdecydowali się na parcele, więc jakby ta cała przestrzeń jest tutaj swobodnie dostępna w duchu wolności karawaningu. Ile jest miejsc? Odpowiedziano mi, że łącznie na całym polu kempingowym znajduje się siedemdziesiąt złączy, dwieście trzydzieści wychodzących właśnie z takich skrzyneczek prądowych, więc można przyjąć, że maksymalna liczba załóg na kempingu to siedemdziesiąt sztuk i nie zdziwię się, jeżeli właśnie w lato, w tym sezonie oczywiście letnim, najwyższym, wysokim, tu tyle osób się zgromadzi, ponieważ jest tu fajnie, po prostu jest tu fajnie. Warto zaznaczyć, że tą drogą możecie dojść właśnie do rynku cieszyńskiego, przejść na drugą czeską stronę i tam bezproblemowo spędzić czas. Spacer zajmuje jakieś dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut, także jest to przysłowiowy rzut beretem. Jeżeli właśnie nie wiecie, co robić w okresie zimowym, gdzie przyjechać, szukacie inspiracji, jesteście ze Śląska, Dolnego Śląska, to zdecydowanie właśnie kemping pod Czarnym Bocianem taką fajną opcję spędzenia weekendu oferuje. Jak widzicie, wszędzie porobiono takie miejsca e, wspólne, gdzieś gdzie można usiąść, spędzić czas, odpocząć. E, tutaj w sezonie letnim funkcjonuje również taki mini basen. E, on jest tylko pozornie e, mały, bo tak jak rozmawiałem z gośćmi, którzy bytowali tutaj e, przez naprawdę kilka ładnych dni w okresie letnim, to ten basen spełnia jak najbardziej wszelkie wymogi e, i standardy dobrej zabawy dla najmłodszych e, turystów kempingu. Tu jest budynek sanitarny. Tak jak właściciele mi też wspominali, budynek sanitarny już na kempingu był. Niestety nie został przemyślany jego projekt. Kemping, jak to w niegdych, niegdysiejszych czasach bywało, został zaprojektowany tylko jako obiekt funkcjonujący latem. Niestety nie ma tu ogrzewania gazowego, które jest pociągnięte do budynku recepcji i do domków na wynajem przy tejże. Natomiast właściciele robią co mogą, by właśnie tutaj zapewnić odpowiedni standard i poziom tego miejsca, więc wszędzie znajdziemy drobne farelki, małe grzejniczki i w ten sposób tutaj również w tych pomieszczeniach jest ciepło, nawet kiedy mróz wpada. Pomieszczenie, moi drodzy, e, warte na pewno wyróżnienia, to oczywiście zlewnia toalet chemicznych. Jak sami możecie zobaczyć, bardzo czysto, bardzo pachnąco. Cała ta przestrzeń jest tutaj bardzo wygodna do e, użytkowania. No rewelacja, naprawdę rewelacja. E, zwłaszcza mnie to cieszy, że ten, że to pomieszczenie jest zamknięte, więc kiedy te mrozy atakują, e, kiedy przyjechaliśmy, było tu parę stopni na minusie, to chociaż tą prozaiczną czynność e, polegającą na e, wymianie toalety chemicznej, opróżnieniu toalety chemicznej można zrobić w takich cywilizowanych, miłych warunkach. Za tymi drzwiami, moi drodzy, i za tym oknem znajduje się rzecz, którą ja szczególnie uwielbiam. Tu jest sauna, zlokalizowana sauna, cała e, przestrzeń Do takiego relaksu, nie tylko do wygrzania się, bo tu jest sauna na podczerwień do sześćdziesięciu stopni, czyli ona jest taka bardziej medyczna, relaksacyjna, ale też rozstawione są foteliki, gdzie można sobie usiąść, spokojnie sobie odpocząć. Także ta przestrzeń jest rewelacyjna, świetna rzecz właśnie podczas zimowego karawaningu. A po co sauna i po co jechać pod Czarny Bocian w okresie zimowym? A chociażby po to, że najbliższe stoki narciarskie oddalone są em, około dwudziestu, dwudziestu pięciu, trzydziestu minut e, jazdy samochodem stąd, więc jest to naprawdę niewiele. Możecie sobie tutaj swobodnie bytować waszą przyczepą kempingową, a właśnie za pomocą e, holownika, czyli tego autka osobowego, wyskoczyć na stoki narciarskie, powrócić tutaj właśnie na kemping, e, wziąć wygodny, ciepły prysznic e, i wygrzać się właśnie w tej saunie. Jest tu co robić. Na samo zwiedzanie Cieszyna i jego czeskiej strony należy poświęcić moim zdaniem przynajmniej trzy dni, tak by dokładnie poznać wszelkie zalety, wszelkie atrakcje tych miejscowości. Niektóre osoby, które były tutaj przez weekend, mówiły mi, że Cieszyn jest nieco takim miejscem troszeczkę zapomnianym, troszeczkę stracił tą renomę, natomiast ja, będąc w okresie takim, jak, jakim widzicie, czyli roztopy, brzydko, brak zieleni, w dalszym ciągu odnalazłem naprawdę dużo fajnych miejsc do spędzania czasu w Cieszynie, więc jak najbardziej polecam przyjazd również w takim okresie zimowym. Być może zwiększona ilość turystów pomoże oddać tego ducha cieszyńskiego, który podobno tu kiedyś funkcjonował, ale moim zdaniem funkcjonuje tu po dziś dzień. Idziemy do sanitariatów. Obok sanitariatów jest też takie fajne miejsce, jak widzicie, dzieciaki już tu rządzą, ale fajne miejsce do grillowania. Ten pomysł znam z kempingu Omnisai na Chorwacji, w Chorwacji i tam właśnie w ten sposób też zaprojektowano przestrzeń do wspólnego grillowania, czyli tu na środku paleniska pali się ogień, cała ta płyta dookoła się nagrzewa, możemy stać sobie grupą, smażyć kiełbaski, smażyć karkóweczkę, a nawet przygotować sobie pyszną, pyszne śniadanie, jakąś jajecznicę. Jak najbardziej jest to możliwe. Fajna przestrzeń. Świetlica i jadalnia znajdują się tutaj w tym miejscu. Wspólne gry, wspólne zabawy. Ta przestrzeń jest tutaj dostępna. Oczywiście w kowidzie może być z tym różnie, natomiast z pewnością z właścicielem można się dogadać, porozumieć. Jest też dostępny duży telewizor, więc jakieś podłączenie konsoli jest jak najbardziej możliwe. Zobaczę, czy jest otwarta ta przestrzeń tak swoją drogą, ale nie, niestety nie. Tak jak myślałem, tam w środku jest naprawdę dużo miejsca, zresztą na kilku zdjęciach zamieszczonych w social mediach naszych na Facebooku Polskiego Karawaningu możecie zobaczyć, jak to wygląda. Czy warto, moi drodzy? Absolutnie tak. Zwłaszcza że kemping pod Czarnym Bocianem ma cennik bardzo, bardzo w przystępnych cenach. Kamper, prąd, dwie osoby to wydatek siedemdziesiąt pięć złotych za dobę i przynajmniej na obecną chwilę, czyli w momencie, kiedy nagrywam ten materiał, nie ma rozróżnienia na sezon niski czy wysoki. Także te siedemdziesiąt pięć złotych, kamper, prąd, dwie osoby dorosłe zapłacicie zarówno teraz w okresie zimowym, jak i letnim. Zdecydowanie polecam, zwłaszcza że imprezy, które tutaj się odbywają, zwłaszcza w weekendy i w okresie zimowym, trwają naprawdę do godziny dwudziestej trzeciej maksymalnie. Zresztą możemy też wybrać takie miejsce do postoju naszym zestawem czy naszym kamperem, żeby nie uczestniczyć w tych imprezach, mieć spokojny sen, ciszę i spokój. Teren jest na tyle rozległy, że takie miejsce bezproblemowo się znajdzie. Właściciele zrobili naprawdę tutaj olbrzymi kawał doskonałej roboty. Te wszystkie alejki, ścieżki, po których się teraz z Wami przechadzam, to oczywiście ich zasługa, podobnie jak odpowiednie uformowanie całego terenu, tak żeby nie, nie było potrzeby na przykład montowania dodatkowych najazdów czy poziomowania naszego domu na kołach po dojeździe na miejsce. To rewelacyjne miejsce, żeby spędzić tutaj czas samotnie, w parze, z rodziną, z dziećmi w różnym wieku, bo jeżeli nie znajdziecie odpowiednich atrakcji na kempingu, a zaznaczam, że jest ich całkiem sporo, to oczywiście macie cały czas do dyspozycji Cieszyn, czeską stronę Cieszyna, no i tu wszystkie te okolice, stoki narciarskie, ścieżki rowerowe. Jest co robić. Właścicielom serdecznie dziękuję za tak miłe, ciepłe przyjęcie i życzę naprawdę powodzenia, bo takie pola kempingowe powinny w naszym kraju zdecydowanie się rozwijać, powinny być zatłoczone przez cały rok, bo tutaj się chce zarówno turystom, jak i właścicielom. Dziękuję, pozdrawiam. Jeżeli materiał oczywiście Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, napiszcie komentarz. Jeżeli macie pytania, na wszystkie postaram się odpowiedzieć i nie zapomnijcie o subskrypcji naszego kanału Polskiego Karawaningu. Dzięki, do zobaczenia w kolejnych materiałach.